W których się znajdujemy, powodują, że zmienia się nasz poziom odpowiedzialności. Jeżeli wcześniej byłeś kolegą, koleżanką z pracy, bądź pracowałeś w innym dziale czy departamencie, bądź prowadziłeś firmę jednoosobową, a teraz nagle zaczynasz pracować z innymi osobami, bierzesz odpowiedzialność już nie tylko za siebie, ale również bierzesz odpowiedzialność w tym momencie też za inne osoby. Jeżeli do tej pory byłeś odpowiedzialny tylko i wyłącznie za Twój czas i efektywność wykorzystania Twojego czasu, jeżeli do tej pory brałeś tylko i wyłącznie odpowiedzialność za zadania, które były Tobie powierzone, w momencie, kiedy nastąpiła zmiana, czyli stałeś się liderem dla kolejnych osób, wziąłeś odpowiedzialność również za te osoby. Bierzesz odpowiedzialność w tym momencie za czas tych osób, to jak one go wykorzystują, bierzesz odpowiedzialność za wyniki ich pracy, bierzesz odpowiedzialność za to, co tak naprawdę dowożą, czyli jakie realizują cele. Bierzesz odpowiedzialność za ich motywację wewnętrzną, ale również za to, czy w zespole pojawiają się konflikty. Co się zmieniło? Wydawałoby się, że niewiele, ale tak naprawdę zmieniło się wszystko. Często jest tak, że młodym menadżerom wydaje się, że jeżeli awansowali z zespołu, w którym pracowali, czyli wcześniej byli kolegą, w tej chwili są szefem, to tak naprawdę nic się nie zmieni, bo przecież się znają, razem ze sobą współpracowali i mogą dalej razem ze sobą współpracować, bo przecież tylko i wyłącznie się zmieniło stanowisko. Lecz może okazać się w praktyce, że oczekiwania i wyobrażenia stawiane sobie na początku, no niestety są rozbieżne od rzeczywistości. Też jest takie poczucie, mm, teraz będę najlepszym szefem na świecie. Lecz w praktyce okazuje się dość szybko, że za tym nie tylko idą przywileje takie jak wyższa pensja, lepszy samochód czy stanowisko, ale również za tym idzie ta ciemna strona medalu, czyli większa presja, która się pojawia, większa odpowiedzialność i odpowiedzialność za relacje z innymi osobami. Będąc liderem czy menadżerem, czy chociażby właścicielem firmy, warto jest zacząć od spojrzenia na siebie z różnych perspektyw. Liderzy i menadżerzy, przedsiębiorcy często nie zastanawiają się nad tym, że warto by było przyjrzeć się samemu sobie, że warto by było zrobić sobie taką diagnozę siebie i zastanowić się faktycznie, na jakim poziomie mam umiejętności, a tych umiejętności w prowadzeniu, kierowaniu ludźmi jest dość dużo. Na jakim poziomie jest moja efektywność osobista, na jakim poziomie jest motywowanie zespołu, na jakim poziomie jest współpraca, czy chociażby komunikacja. Co możesz zrobić praktycznego, żeby za rok osiągnąć ten cel, na którym Ci zależy? Może powinieneś pójść na jakieś szkolenie, może powinieneś rozwijać umiejętności zadawania pytań, a może jest to umiejętność słuchania. Określ już dziś, jakie możesz podjąć działania w ciągu roku, aby ta kompetencja się rozwijała, abyś coraz lepiej się komunikował, abyś potrafił słuchać innych. Co jest ważne, nie zostawiaj tego tylko w głowie.
Zapisuj to na papierze, bo często nam się wydaje, że jak mamy wszystko w głowie, pamiętamy o tym, doskonale wiemy, to przecież to zostanie zrealizowane. Niestety fakty są dość brutalne, bo niewiele ludzi na świecie w ogóle zapisuje sobie cele. I te osoby, które zapisują cele, a jest to jakieś między dwa a siedem procent populacji, w zależności w jakie badania spojrzysz, to te osoby te cele realizują.